Siemanko, witam was w kolejnym odcinku. Stwierdziłem, że nie może zabraknąć na moim kanale stolicy Irlandii, czyli Dublina. Także zapraszam do oglądania. No, dotarłem do najgłówniejszej ulicy w Dublinie, O'Connell Street. Przede mną stoi 120-metrowy monument ustawiony do uczczenia nowego tysiąclecia. Został wybudowany w grudniu 2000, zaczęto budowę w 2002 roku w grudniu, a ukończono w styczniu 2003 roku. Dobra, jestem przed następnym miejscem. Jest to budynek poczty. Nazywa się GPO. Tu właśnie powstało powstanie wielkanocne w 1916 roku i ten budynek pod wpływem pożaru został praktycznie cały zniszczony i zostały ino te kolumny, które sam widzicie przede mną. Tu właśnie powstańcy bronili się przed angielskim wojskiem. I zaraz wam pokażę taką ciekawostkę. Tam są jeszcze dziury po kulach, w których sam powstańcy się bronili właśnie w tych filarach. Zaraz wam pokażę. No, tu są właśnie te uszkodzenia na tych filarach.
Kiedy właśnie angielscy żołnierze strzelali w irlandzkich powstańców. Niedaleko szpili właśnie jest biuro Paddy Wagon. Kaj możecie sobie kupić wycieczka do różnych ciekawych miejsc. Oni właśnie jeżdżą w różne ciekawe miejsca. Te wycieczki nie są mega drogie. Także polecam wam te biuro. Tu jest szpila, tak żebym pokazywał. Także jest to wszystko obok siebie. Nie trzeba nika daleko łazić. Dobra, teraz się będę kierował do muzeum. Właśnie ono jest tam. To jest muzeum poświęcone wielkiej głodówie, jaki tu była w 1845 do 1849. Jest ponoć fajne muzeum, właśnie moja córa mi o nim gadała. A tam jest statek. Jakaś tu jest statek, ja wam pójdę tam zaraz bliżej nakręcić to też. Ten statek został właśnie pokazany, bo tu była wielka migracja z tego kraju w tych latach ze względu na właśnie na ta głodowa. I ludzie masowo emigrowali do innych krajów w poszukiwaniu lepszego życia. Wiadomo, no. Tu nawet populacja o 20% się zmniejszyła spowodowanej tej głodówie, nie? Także idę do tego statku, pokażę wam ten statek bliżej, a potem spróbuję iść do tego muzeum. Mam nadzieję, że uda mi się kupić bilet tam na miejscu. Mam nadzieję, że nie trzeba było kupować online. Jeszcze wam chciałem pokazać te irlandzkie orły. To jest tak wredny ptok, że głowa boli. Rożek tu kiedyś żech był. Miałem przerwa. No i kaj uciekasz, dziadzie. Miałem przerwa. Kupiłem sobie kołoczyka. Obejrzyjcie, jak one są wielkie. I kieroś z tych Franców mi wyrwała to z ręki i miałem po jedzeniu. Czujecie to? Troszkę mam obawy latać tym dronem, bo to jest tak wielki ptok, że boję się, że mi go ściepnie do wody, nie? Ale chyba tak źle nie będzie. Dobra, odpalamy dziada. No i dotarłem do tego statku. Właśnie to jest kopia tego statku, którymi Irlandczyki wypływali w 1845 roku, wyjeżdżali z tego kraju w poszukiwaniu lepszego życia. I właśnie postawili ten statek ze względu na to, żeby nigdy w życiu już nie musieli ludzie wyjeżdżać z tego kraju w poszukiwaniu jedzenia. Nazywa się Jane Johnstone, czy jakoś tak.
Dobra, jeżdżę przed głównym wejściem do tego muzeum. Epic się to nazywa. I zaraz się dowiem, czy pójdzie tu bilet kupić, czy sam musiałem kupić online. Dobra, dostałem taki fajny paszport. To ja na łopy to pokazuję, tak. O, taki paszport. I tam mam łazić i pieczątki przybijać. O, właśnie takie jak są tu. Zaraz wam pokażę. No nie wiem, jaką pieczątkę mam przybić. Aplik, paszport. Nie wiem, jaka ja to mam wrazić. Tykaj. No. I mam pierwsza pieczątka. To jest chyba to samo. Dobra. Idziemy dalej oglądać, co to ciekawego ja. A oni tam zdjęcia robią. Dobra, okej. Teraz by się komuś wpierdzielił na unę. No kurczę, ciekawie to wygląda. Powiem szczerze. Jakieś figury statków, samolotów. Dobra, mamy nasypna pieczątka. Teraz wam pokażę, jak się pieczątki wali. Jest i drugo. Idziemy do następnego miejsca.
I was shaken as we went through Toronto Airport. Well, the times at first as we touched.
No, to są starodawne puby, jakie były w Irlandii. W sumie jak teraz pójdziecie do pubu, to w niektórych pubach podobnie wygląda.
O, biblioteka. Tu właśnie mi o tym córa gadała, że tu trzeba, o, naciś knefel. I coś tu się robi. Ale nie wiem co. A chyba na tych screenach to wylazi. Czekajcie, bo muszę to ogarnąć. A? Ale on nie godo nic. Nie wiem. Chyba o to chodziło. Kurczę, nie ogarniam tego. Czekajcie, jeszcze jedną. No i co dali? Nie wiem, moja córa mi gadała, że jak za ta książka łapiecie, to historia wyskakuje.
On the very edge of a terrific precipice, as far as the eye can reach is a sea of green treetops and silver threads where the rivers wind in deep gorges through the forests.
A. On godo. Dracula.
Art to describe the beauty. Doors, doors.
Dobre z tymi książkami, nie?
She could get Rhett back. She knew she could. There had never been a man she couldn't get, once she set her mind on him. I'll think of it all tomorrow.
Dobra. Dobra, walimy kolejne pieczątka.
Our turning point came.
I że trzecią.
We got engaged.
I wish to talk to you this evening about the state of the nation's affairs.
Tu wōm jeszcze pokŏżã figury właśnie. Ekstra takie figury stworzyli. Podoba tych ludzi, co właśnie szli na tyn statek, kery żech wōm pokŏzoł przed tym. Wōm pokŏżã, jak ôni wyglōndali. Teoretycznie niby chudzi, wychudzyni. No bo wiadōmo, głodōwa była, niy było co jeść. Tak te posōngi wyglōndajōm, czy figurki, czy jak to tam ôgōlnie sie to zwie. Widzicie? Tu nawet dzieci na plecach nieśli. I piesek tyż zapitalōł na statek. W tym muzeum za bardzo gŏdać niy mōgłech ze wzglyndu na to, że cały czas tam coś leciało. Ludzie tego słuchali i niy chciołech im tam ôgōlnie przeszkadzać, ale naprawdę jak przyjedziecie tu do Irlandii, bydziecie w Dublinie, idźcie sie do tego muzeum, bo naprawdę warto. Dobra, jŏ idã kajś coś zjeść i zarŏz sie przemieszczã do nastympnego muzeum. Takŏ ciekawostka. Kiedyś właśnie w takim czymś nurkowali. Nazywa sie to diving bell. Zarŏz wōm pokŏżã, jak to w środku wyglōndŏ. Tam ôgōlnie nurek wchodził. Schodzili tu na dōł i właśnie w tym, tu w środku wykonywali prace nurkowe. Tak jak widzicie, tak to wyglōndŏ. Tu jest taka dziura. Tu właśnie zakładali nurkowi kask i wchodził do tego dzwona. Tyle kosztowało wybudowanie tego dzwona. 500 funtów. Kiedyś to było naprawdę dużo. Tak mniej więcej te prace wykonywali na dnie.
Tu właśnie podpływali takim statkiem i wypuszczali ten dzwon na dno i na dnie wykonywali różnego typu roboty. To taka ciekawostka z Dublina. Dobra, dotarłem do głównej ulicy, kaj są same puby. Nazywa się to Temple Bar. Po przyjechaniu do Irlandii musicie sam to zaliczyć, przynajmniej przyjść na jedno piwo i posłuchać lokalnej muzyki. Tak jak widzicie, na całej tej długości tej ulicy są same puby. Także do wyboru, do koloru. Właśnie dojechałem do kolejnego miejsca. Właśnie znajduje się Phoenix Park. Phoenix Park został założony w 1662 roku. Jest położony około 2 km, od 2 do 4 km od centrum miasta. Jego powierzchnia ma 11 km kwadratowych, także widzicie, spory taki, powiedzmy, Central Park w Dublinie. Właśnie za mną znajduje się monument Wellingtona, upamiętniający Artura Wellingtona. Tak jak widzicie, jest dosyć spory rozmiarów. Jestem przed kolejnym miejscem, jest to Dublin Zoo. No niestety już dzisiaj jest zamknięte, ale możecie tu podjechać na fajną wycieczkę z dziećmi. Na pewno będą zadowolone. Właśnie w tym miejscu 29 września w 1979 roku odbyła się pielgrzymka Jana Pawła II właśnie w Phoenix Park. Główna atrakcja Phoenix Parku. Jelonki se brykają wolno. Popatrzcie, ile ich tu jest. Mam nadzieję, że nie będę musiał za chwilę uciekać.
2 godziny je szukam i nie umiem ich znaleźć, ale wreszcie mi się udało. Mam nadzieję, że nie weszłem na jej terytorium i sam kiedyś nie pogoni. Popatrzcie, ile tu jest. A ja i marchewki nie wziąłem. Kurczę, co za debil ze mnie. Właśnie udaję się na południową część Dublina, na ta bogatszą część, na Grafton Street. Także zaraz wam pokażę, jak wygląda najdroższa ulica w Dublinie. Właśnie jestem przed budynkiem centrum handlowego Stephen's Green Shopping Center. Zaraz wam pokażę, jak w środku wygląda. Dotarłem właśnie do jednej z najstarszych centrum handlowych w Dublinie. Się nazywa Stephen's Green Shopping Center. Popatrzcie, jak on jest pięknie zaprojektowany. To centrum handlowe wygląda tak, aby 100 lat do tyłu. Przepiękne. Robi wrażenie. Właśnie stoję przed główną bramą do parku Stephen's Green. Niedaleko centrum handlowego znajduje się Stephen's Green Park. Możecie tu przyjść, odpocząć się po ciężkich zakupach. Najfajniej wyglądają właśnie wielkie miasta nocą, bo są pięknie oświetlone. Także zaraz wam pokażę, jak Dublin wygląda nocą.